Cześć, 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 z tej strony Daniel, wasz ulubiony kierowca ciężarówki.
Skręć w prawo.
Jesteśmy w Rumunii, dojechaliśmy, jest wszystko ok. I powiem wam, dojechaliśmy, ale z mega wielkim spóźnieniem i z mega wielkimi problemami, bo szczerze wam powiem, gdyby nie ten wypadek, który był spowodowany uszkodzeniem mojej ciężarówki i gdybym nie musiał cofać się do serwisu, to by tego nie było wszystkiego. No ale no niestety, no musiałem się wrócić do serwisu, ponieważ ciężarówka nie nadawała się do dalszej jazdy. My już mamy podczepiony nowy towar do nowej miejscowości, do nowego kraju, a mianowicie do Słowacji. A kraj ten to jest, już wam mówię, do Zwolenia jedziemy. Piękna miejscowość, piękne widoki. Słowacja ogólnie jest całkiem, no że tak powiem, zarąbista, tak? Także ruszajmy. No i aha, wracając do tego spóźnienia i tak dalej, no to tak jak wam mówiłem, no musiałem nadrobić dużo czasu, dużo drogi, no bo po prostu serwis cofnął mnie w takie miejsce, gdzie naprawdę, powiem wam, ciężko stamtąd było chyba wyjechać. Teraz już w sumie nie pamiętam, jak tam było. No ale tak i tak, mimo wszystko, no spóźnienie było, nie? Co zrobić? Niestety. I jeszcze po drodze w międzyczasie zaczął lać deszcz, wpadłem w poślizg, uderzyłem gdzieś tam w barierki, no to też mnie to zhamowało. Ale nie narzekam, bo jest zarobione, zarobiliśmy trochę, także okej. Na razie mamy dość paliwa, myślę, że gdzieś tak więcej niż połowa trasy. Dopiero będziemy tankować, chociaż to się jeszcze okaże, zobaczymy, jak to wyjdzie. Wszystko wyjdzie w praniu, że tak powiem.
Za 100 metrów skręć w prawo.
Skręć w prawo.
Rumunia. Co mogę powiedzieć o tym mieście, bo zanim wziąłem towar, to trochę się po tym mieście tu przejechałem, żeby zobaczyć, jak one wygląda i tak dalej. Powiem wam, no skromne miasteczko, nie za wielkie i... Znaczy Rumunia jest ogólnie duża, ale miasta w Rumunii są malutkie. To takie różne ciasne uliczki, ronda, tramwaje i takie, że tak powiem, pierdoły. Było ciężko się połapać w drogach, bo tu zjazd, tu cokolwiek i też zawracałem na rondzie kilkanaście razy, no powiem wam. Ale dojechaliśmy, jest ok, wszystko spoko. Ciężarówka została naprawiona, bo po drodze skasowałem <laughs> trochę słupków. Także została ciężarówka naprawiona i znaleźliśmy nowy towar, jedziemy z nowym towarem. Tym razem do Zwoleń. Na Słowację jest. Powiem wam, jest ósma dziewiąta, a do 21 muszę dowieźć. No 12 godzin, tak plus minus. W sumie tu piszę, no 12 godzin 46 minut, niby. Ale jak będzie naprawdę, to się okaże. Bo mogę być znacznie szybciej. O, zwolnij. O kurczę. Powiem wam, że dosyć świetnie sobie ta ciężarówka radzi w trasie. Jest naprawdę dobra. Pojeżdżę nią trochę jeszcze. Później oddam ją kierowcy, którego zatrudnię. A sobie kupię jakąś nową. Napiszcie w komentarzu, jaką ciężarówkę mam wybrać. Jaka jest waszym zdaniem najlepsza.
Na rondzie drugi zjazd.
Zrobimy takie małe głosowanko poprzez komentarze.
Zjedź z ronda.
Ograniczenie do 80. Rozpędzamy naszego potwora, który żłopie paliwo jak nie wiadomo co. Tempomat i jedziemy. No mam nadzieję, że trasa na Słowację nie będzie aż tak fest skomplikowana, że obejdzie się bez wypadków, obejdzie się bez stłuczek, bez cofania się do serwisów, ponieważ no tym razem nie chciałbym, że tak powiem, tracić cennego czasu dla mnie na dojazd. No bo każde spóźnienie, wiadomo, jest potem odejmowane
Na rondzie pierwszy zjazd.
z wynagrodzenia, tak?
Zjedź z ronda.
Dlatego postaram się jechać ostrożnie, w miarę szybko. A tu co? Wywalił wszystkie kartony z busa. Co on to tam robił, to ja nie wiem. Tu jakieś coś sprzedawają, warzywa, owoce. Powiem wam, że gdzieś widziałem fajnego moda do ETS-a, gdzie ciężarówka się brudzi. Później na mapie gdzieś w jakimś mieście, nie wiem, tam jakieś miasto to tam było, nie pamiętam już teraz, jest myjnia, gdzie idzie tą ciężarówkę potem umyć. Fajna opcja, ale gdzie ja tego moda znajdę, to nie wiem, bo w warsztacie Steam szukałem, ale tego nie ma.
Na internecie gdzieś też szukałem, ale no wpisywałem różne frazy, różne takie nie wiem, typu, nie wiem, garaż myjnia, coś tego typu, no ale no nie było nic takiego. Dlatego stwierdziłem, że zostawię to na razie w spokoju i zajmę się czymś innym. Dodawaniem innych modyfikacji. I tak się właśnie zastanawiam, czy by czasami nie dodać małej ciężarówki, w sensie busa jakiegoś albo tandemu. Bo jeden z youtuberów dodał tandem, dodał sobie busa i powiem wam, całkiem nieźle to wyglądało, fajnie się tym jeździ podobno. No i w ogóle. Zachęcam do odwiedzenia tego youtubera MySocial24. Naprawdę, powiem wam, robi kozackie filmiki. Widać, że chłopak się na tym zna. Nie to co ja, no. Ja tak po prostu, o, amatorsko i tyle, no. Co wam mogę powiedzieć więcej? To szczerze powiem wam, zaczynam dopiero przygodę z YouTube'em. Czy my będziemy tankować? 300 kilometrów. Nie, 300 litrów. Dobra, dotankujemy, bo potem nie wiadomo, czy będzie gdzieś jakaśkolwiek stacja, kurczę. A nie chciałbym, tak jak mówiłem, bo nie wiem, no nie chciałbym się cofać potem albo coś w serwisie, do serwisu, żeby zatankować, czy coś tego typu. To my sobie zatankujemy teraz i będziemy mieli przez dłuższy czas, w sensie spokój. No to tak i tak zapłaciłem prawie 3 koła, nie? 2556. To tak i tak sporo. Masakra, te paliwo teraz tak drogie, że aż szkoda gadać. Powiem wam, bak jest bardzo malutki, bo jest coś koło 600 litrów. Chwila. No, niecałe 600 litrów.